Zaczynamy pierwszy dzień. Najpierw plan na Morskie Oko, potem Rysy. Lecimy.
I don't trust nobody. I don't even trust my mind. I'm losing everybody. They can never take the grind. People always switching sides. People always in my line. Never ask me how I'm doing. They just wanna waste my time. See, I don't hate nobody. Just stay up on my life and I won't hurt nobody.
Przerwa. Jedzenie, picie. Trzeba założyć czapeczkę. Nawet nie tyle pot, co jest taka wilgoć, że co chwilę wlatuje do woda, pot do oczu.
Hasło motywacyjne. Nie ma miękkiej gry.
I was always getting high, never took a look outside. I was living in the dark, thinking I would never shine. No, I got everybody. If I want it, then it's mine. See, I help everybody. I gave it back when it was time.
Jesteśmy na Rysach, ale na polskiej stronie. Tam jest słowacka. Zaraz się przyjdziemy.
Nobody, no more motherfucking minutes.
Lecimy.
I was showering at the school, I was sleeping out the Civic, I was skipping all my meals, I was reaching all my limits.
Jest 4 metry wyżej niż na polskiej stronie.
I don't trust nobody. I don't even trust my mind. I'm losing everybody.
Ciekawostka. Pan mówił, że żeby zaliczyć koronę, trzeba wejść na ten szczyt, na polski, żeby zaliczyć prawidłowo. Więc pierwszy jest zaliczony. Hejka. Chciałem ten klip w sumie nagrać gdzieś na zewnątrz. Niestety aura pogodowa nie sprzyja zbytnio temu, ponieważ jeśli mamy przerwę pomiędzy treningami, to albo jest ona zbyt krótka, albo pada deszcz na zewnątrz. No niestety. No i w sumie chciałem Wam opowiedzieć, gdzie aktualnie jesteśmy i co robimy na obozie. No i powiedzieć o tym, że w sumie jest to mój pierwszy tego typu film, że podkładam głos, czy mówię coś do kamery, więc w sumie trochę stresik jest, ale przeżyjemy chyba. A więc tak, znajdujemy się w Cosie w Zakopanem.
Naszymi jednostkami treningowymi jest rower, wyjścia w góry, to są marszobiegi czy tego typu sprawy, basen, siłownia. Z nowych jednostek doszedł nam boks, to nie jest zbytnio dużo, na razie podstawy powiedzmy. Hala, takie zajęcia ogólnorozwojowe i ergometr kajakowy. No i to tak powtarzamy co jakiś czas. Aktualnie mamy też poniedziałek, we wtorek, czyli jutro mamy planowo rano wejście, czy też wbieg na Orlą Perć. A po południu jakiś, nie wiem, ergometr, basen, hala, coś w tym stylu, jakieś trzy jednostki. W Zakopanem siedzimy do czwartku, potem wracamy na parę dni do domu i jedziemy do Wałcza i jest to już obóz typowo przygotowanie do startów na Mistrzostwach Świata Młodzieżowych i Mistrzostwach Świata Seniorskich w kajakarstwie. Młodzieżówka odbywa się w Portugalii, a seniorzy w Kopenhadze w Danii. Więc zapraszam do oglądania dalej.
Yo, I'm trying to do this one day at a time. I put my whole life into these lines. Yeah, nothing can stop us now. You don't want a problem, pal. Yes, I came a long way since I was a problem child. Same guy I always been, trying to make my mama proud. Reaching for the stars, praying I won't ever touch the ground. I gotta do this now while the sun's still shining. No matter how you get it, gotta see the silver lining. Remember when we came up, everybody tried to clown us. Now the same people trying to say that they the ones that found us. All the minutes, all the hours, all the tears we devoured. Now we up, feel the power, screaming out the world is ours. Listen close to my voice.
Już po boksowaniu, to co zapewne widzieliście albo będziecie widzieć, to są raczej filmiki z poprzednich zajęć, bo teraz nie nagrywałem, bo nie było nic nowego, ale to są i tak na razie tylko podstawy. Teraz przechodzimy na ergometr.
Yeah, we always told each other we could do anything that we want and nothing could stop us. I got the ball, not gonna drop it. No one can take this away from us. That's a promise. Can't let this moment slip away. Can't have that on my conscience. I admit I lost my way. I was unfaithful, but it's a new day.
And I'm so grateful. I still got a chance to show you that I'm worth it. Can't take back what I did, 'cause you know that I'm not perfect. Hold my head up to the sky, through the clouds I'll survive. No regrets, I'm alive, no more tears, let's get high. Remember this moment for the rest of our lives. Just know that I love you and memories will never die. This is all I've ever known. The stage is my throne, this is where I belong. Don't ever feel alone, just remember this day and everything that I said. The sun will still shine long after I'm dead.
I feel like I'm an animal. 'Cause every time I lose control, control, wanna take a bite and take it all. I feel like I'm an animal, you know. I feel like I'm an animal. 'Cause every time I lose control, control, wanna take a bite and take it all. I feel like I'm an animal, you know. I feel like I'm an animal. I feel like you could be my crazy lover. 'Cause every time we get a little bit closer, I lose my head and then my heart takes over. My heart takes over. I feel like you could be the king of my kingdom. So come on over if you're feeling vicious. I'll make you lose your head and inhibitions.
Chce pan coś powiedzieć? Nie. A pan może coś chce powiedzieć?
Nie. Ja też nie.